Robię swoje i się nie przejmuję, nie? Nie tak jak na ostatniej gierce, kurwa, słuchałem się dziesięciu osób i potem chuja do dupy. Trójeczka tylko, ta. A, dobra, niech będzie. Lepszy ryc niż rydzyk, nie? Kurwa, myślałem, że jakoś go może zblokuję. No wait, a? Kurwa, jebana pizdo, kurwa! Ja pierdolę, co za kurwy! No jak się nie wkurwić na takim szablonie? czterdzieści osób, czterdzieści kurwa osiem psów było i nie ma, kurwa, znikło, wyparowało. Mielone, kurwa. Ja pierdolę, nie? Tak dobrze, że w Gina nie poleciały, bo w Gina poleciały, to już w ogóle bym wypierdolił chyba ten monitor przez okno. No to kurwa, zamieniłem power stack, nie? Skurwy syny jebane, czterdzieści osiem pierdolonych psów mi wypierdoliły, nie? Dwa razy morale, kurwy. Ale się wściekłem, nie? A już mnie łeb bolał, teraz to już w ogóle mam czerwone uszy całe, nie? Jebana gra, pierdolona, kurwa, nie gram w tą grę więcej. Aaaa, czemu inne gry mnie tak nie wkurwiają, tylko ta.